Witam, nazywam się Gajda Krzysztof, jestem prawnikiem i doradcą obywatelskim. W dzisiejszym filmie przedstawię Państwu temat związany z klauzulą wykonalności i prawomocnością orzeczenia. Na samym wstępie należy wspomnieć, że rozróżniamy następujące rodzaje orzeczeń, które kończą postępowanie przed sądem. Są nimi wyroki w postępowaniu procesowym zwykłym, nakazy zapłaty w postępowaniu procesowym uproszczonym, postanowienia w postępowaniu nieprocesowym lub w procesie, gdy dotyczy postanowień procesowych. Należy pamiętać, że nieobecność strony na ogłoszeniu wyroku nie tamuje biegu terminów sądowych. Nie należy oczekiwać, że sąd wyśle nam wyrok do domu, jeśli nie byliśmy obecni podczas jego ogłaszania. Stronom doręcza się jedynie orzeczenia wydane na posiedzeniu niejawnym. Uprawomocnienie wyroku powoduje, że w zwykłym toku postępowania nie możemy się od niego odwołać, ponieważ wyrok jest ostateczny. Strona, która wygrała sprawę, może po uzyskaniu klauzuli wykonalności przekazać wyrok komornikowi w celu wyegzekwowania zasądzonej kwoty w toku postępowania egzekucyjnego. Następuje powaga rzeczy osądzonej, czyli nie można wszcząć ponownego postępowania w tej samej sprawie. Terminy uprawomocnienia się orzeczeń. W przypadku wyroków wydanych w postępowaniu cywilnym przez sąd pierwszej instancji uprawomocnienie następuje po 14 dniach od otrzymania wyroku wraz z uzasadnieniem. Warunkiem złożenia środka odwoławczego, to jest apelacji lub zażalenia, jest wcześniejsze złożenie w terminie 7 dni od dnia ogłoszenia wyroku lub jego doręczenia wniosku o uzasadnienie orzeczenia. Należy pamiętać, iż wyrok sądu drugiej instancji, czyli sądu odwoławczego, co do zasady jest natychmiast prawomocny. Jeśli jednak od wyroku sądu drugiej instancji przysługuje skarga kasacyjna, to wyrok sądu drugiej instancji nie jest prawomocny, ale jest wykonalny. Prawomocność natomiast postanowień należy podzielić na dwa rodzaje. Wykonane w postępowaniu nieprocesowym, to znaczy postanowienia rozstrzygające co do istoty sprawy, np. postanowienie o stwierdzeniu nabycia spadku, na które przysługuje apelacja, a nie zażalenie, takie postanowienia uprawomacniają się w trybie przewidzianym dla wyroków. Postanowienia wydane w kwestiach procesowych, na które, o ile są zaskarżalne, przysługuje zażalenie, które można złożyć w terminie 7 dni, te postanowienia uprawomacniają się w zasadzie po 7 dniach od dnia ogłoszenia przez sąd bądź doręczenia. Natomiast nakazy zapłaty wydane w postępowaniu nakazowym, upominawczym oraz elektronicznym postępowaniu upominawczym uprawomacniają się po 14 dniach od doręczenia, jeśli pozwany w terminie 14 dni od dnia otrzymania nakazu zapłaty nie wniósł skutecznie zarzutu lub sprzeciwu.
Prawomocność wyroku oznacza, że podlega on wykonaniu. Potwierdzeniem uprawomocnienia wyroku może być klauzula wykonalności, jeśli wykonanie wyroku wymaga podjęcia czynności, np. zapłacenia zasądzonych należności, wydania nieruchomości, albo stwierdzenie prawomocności, jeśli wyrok nie wymaga wykonania, jak na przykład wyrok orzekający o rozwód. Nadanie klauzuli wykonalności polega na przybiciu na wyroku pieczęci z informacją o jej nadaniu. Musi być ona podpisana przez sędziego lub referendarza sądowego. Zdarzają się sytuacje, w których pomimo, że orzeczenie nie jest prawomocne, może być mu nadana klauzula wykonalności. Może być natychmiast wykonalne. Jest to rygor natychmiastowej wykonalności. Jest on nadawany przez sąd, gdy za natychmiastowym wykonaniem takiego orzeczenia przemawia szczególny, ważny interes społeczny. Wniosek o klauzulę wykonalności należy złożyć do właściwego sądu, który wydał orzeczenie. Składając do sądu wniosek o nadanie klauzuli wykonalności, należy załączyć odpis tytułu egzekucyjnego, czyli nakazu zapłaty lub wyroku, lub wnieść o doręczenie wyroku wraz z klauzulą wykonalności oraz wskazać, w zakresie którego punktu wyroku wnosimy o nadanie klauzuli wykonalności. Obowiązujące przepisy nakazują podawanie w treści klauzuli wykonalności oznaczeń dłużnika. Należy zatem podać numer PESEL lub NIP dłużnika będącego osobą fizyczną. A jeśli dłużnik nie jest osobą fizyczną, tylko osobą prawną, to w klauzuli należy podać jej numer PESEL lub NIP. Otrzymanie z sądu tytułu egzekucyjnego zaopatrzonego w klauzulę wykonalności oznacza to, że posiada się tytuł wykonawczy i można złożyć wniosek o wszczęcie egzekucji. Co do zasady, tytuł wykonawczy sąd wydaje wierzycielowi tylko raz i w jednym egzemplarzu. Jednak w przypadku zaistnienia potrzeby prowadzenia egzekucji na rzecz kilku wierzycieli albo przeciwko kilku dłużnikom, a w jednym orzeczeniu sąd zasądził świadczenie od kilku pozwanych na rzecz jednego powoda, względnie od jednego pozwanego na rzecz kilku powodów, sąd może oprócz pierwszego tytułu wykonawczego wydać dalsze tytuły, oznaczając cel, do których mają służyć i ich liczbę porządkową. Taki dalszy tytuł wykonawczy sąd wydaje również w sytuacjach, gdy dłużnik posiada więcej niż jedną nieruchomość, a każda z nieruchomości znajduje się w okręgu działania innego komornika sądowego. W przypadku problemów prawnych, potrzeby pomocy prawnej zapraszamy do korzystania z punktów nieodpłatnej pomocy prawnej i nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego. Na stronie Ministerstwa Sprawiedliwości znajduje się wyszukiwarka, w której znajdziecie Państwo wszystkie dostępne punkty. A ja za dziś serdecznie dziękuję.